9 na 10, 87 na 100, 4 na 5, kolejne 81 na 100 to tylko kilka z ostatecznych ocen zagranicznych recenzentów oceniających MSI PS63. Czy faktycznie jest aż tak dobrze? Zapraszam na recenzję prestiżu do pracy poniżej 5000 zł. Przygotowując systematycznie materiały na ten kanał od ponad 2 lat, cel przyświeca mi tylko jeden. Technologiczna empatia względem widza oraz nieszufladkowanie swoich myśli poprzez sentyment względem danego producenta. Ciężko być obiektywnym w swoich subiektywnych opiniach. MSI PS63 Modern 8 RC to laptop w głównej mierze skierowany dla mobilnych twórców szukających stosunkowo wysokiej wydajności oraz ponadprzeciętnej żywotności czasu pracy na jednym cyklu ładowania. Producent deklaruje na swojej stronie czas pracy nawet do 16 godzin. Do tematu ogniwa wrócimy za chwilę. Wizualnie oraz konstrukcyjnie to naprawdę ładne urządzenie. Mimo dominacji w ostatnich latach tworzywa sztucznego na produktach od MSI, PS63 przełamuje ten schemat, oferując nam sprzęt w głównej mierze wykonany z aluminium. Tyczy się to pokrywy wyświetlacza, jak i samej klawiatury. Ciemna wersja kolorystyczna świetnie uzupełnia się z niebieskimi przeszyciami znajdującymi się na krawędziach laptopa. Ekran o przekątnej 15,6 cala jest mocno osadzony na zawiasach, otwierając się maksymalnie pod kątem 140 stopni. Pokrywa pod naciskiem ulega lekkiej deformacji, jednak nie ma to absolutnie żadnego przełożenia na problemy z wyświetlaczem. Ten LED IPS o natywnej rozdzielczości Full HD oferuje niezłej jakości ekran ze współczynnikiem kontrastu 1112 do 1, dobrymi kątami widzenia oraz, co dla mnie jest od zawsze istotne, matową matrycą. Co ważne, ten nie przekłamuje kolorów, co dla osób pracujących z montażem filmów czy obróbką zdjęć może okazać się istotne. Choć muszę o tym wspomnieć, PS63 nie oferuje 100% pokrycia przestrzeni kolorów sRGB, sięgając tym samym poziomu około 90%. Jest dobrze, ale do ideału trochę brakuje. Warto też zaznaczyć, iż producent daje nam preinstalowane narzędzie True Color, które pozwala nam precyzyjnie dopasować reprodukcję kolorów do własnych preferencji, za co szanuję. Jak na urządzenie skierowane głównie do pracy, PS, pozwolę sobie tak nazwać w skrócie, oferuje nam dosyć zacną ilość portów. Port USB 3.1 drugiej generacji, port USB 3.1 pierwszej generacji razy 2, port USB-C, HDMI, czytnik kart pamięci microSD, wyjście słuchawkowe oraz wejście mikrofonowe oraz wiadomo Wejście do zasilania. Wynik naprawdę dobry, biorąc pod uwagę niewielką wagę oraz grubość urządzenia. Prawie 16 cali z wagą na poziomie 1,6 kg to bardzo dobry wynik. Choć w tej beczce miodu znajduje się też łyżka dziegciu. W urządzeniu brakuje Thunderbolt 3, co w takiej stacji roboczej byłoby mile widziane. Co do klawiatury oraz gładzika nie mam najmniejszych zastrzeżeń. Z czystym sumieniem do wielogodzinnego pisania jestem w stanie polecić to urządzenie każdemu. Klawiatura jest solidna, nie ugina się pod naciskiem palca, a i nie jest też zbyt głośna. Klawisze mają wyraźne miejsce nacisku, co daje sporą satysfakcję z pisania. Podobnie sprawa się ma z dużym 14-cm gładzikiem. Ten matowy z wcześniej wspomnianymi niebieskimi przeszyciami oferuje śliskie i krótkie pociągnięcia z przyjemną akustyką zwrotną. Z jego lewej strony znajdziemy także skaner odcisków palców, który działa piekielnie szybko na wzór najdroższych smartfonów na rynku. Wydajność urządzenia jest zależna od wybranej wersji. Mi na testy przypadł model z procesorem Intel Core i7 8565U. Jest to układ czterordzeniowy, 8 GB RAM, taktowanych zegarami 2400 MHz, plus układ graficzny dedykowany GeForce GTX 1050 Max Q, plus układ zintegrowany UHD Graphics 620 wraz z dyskiem SSD M2 o pojemności 256 GB. Tak jak wspomniałem, jest to urządzenie głównie dedykowane do pracy, choć można też opcjonalnie na nim pograć. O dziwo, tak MSI za to bardzo szanuję. Laptop charakteryzuje się naprawdę niskim hałasem podczas obciążenia. Temperatury w okolicy procesora oraz karty graficznej przy wysokich obrotach utrzymują się na poziomie maksymalnie 60 stopni. Jak łatwo się domyśleć, stosunkowo cicha praca laptopa na wysokich obrotach wiąże się z throttlingiem. Aby utrzymać ustaloną granicę temperatury maksymalnej układu, w niektórych sytuacjach jest obniżane taktowanie procesora oraz dedykowanego układu graficznego. Sam dysk na złączu M2 gwarantuje przyzwoity i satysfakcjonujący zapis na poziomie około 1400 MB na sekundę oraz odczytu na poziomie 1700. Głośniki stereo grają dobrze, choć są skierowane w dół. Oznacza to tylko tyle, że aby dotrzeć do naszych uszów, dźwięk musi odbić się od powierzchni. Tego typu zabieg daje złudzenie tłumienia. Przetwornik audio dobrze znosi średnie tony, jednak nie do końca basy. Natomiast warto zaznaczyć, że MSI oferuje narzędzia, które pozwolą nam zniwelować te niedogodności. Jeżeli chodzi o baterię, o jakichkolwiek niedogodnościach nie mamy tutaj co mówić. Owszem, wszystko jest zależne od tego, co chcecie na nim robić. Stała praca na bardzo wysokich obrotach może znacznie skrócić żywotność czasu pracy na jednym cyklu ładowania, jednak przy standardowych czynnościach bez problemu będziecie w stanie osiągnąć wyniki na poziomie od 12 do 14 godzin, co jest wręcz fantastycznym rezultatem. Warto też wspomnieć, iż PS63 oferuje wsparcie Quick Charge 3.0. Słowem podsumowania. MSI PS63 to dobrej klasy laptop skierowany dla mobilnych twórców, dla których poza wysoką wydajnością liczy się także długi czas pracy na baterii. Laptop nie ustrzegł się kilku wad w postaci braku złącza Thunderbolt 3, braku 100% pokrycia sRGB czy niewykorzystanego potencjału procesora. Z drugiej jednak strony ilość minusów blednie przy pozostałych zaletach. Fantastyczna bateria, duża ilość portów mimo niewielkich rozmiarów urządzenia, nienaganna stylistyka oraz jakość wykonania, bardzo dobrej klasy klawiatura oraz gładzik, czy cicha praca przy dużym obciążeniu. Czy mimo kwoty około 4,5 tysiąca złotych jest to urządzenie warte polecenia? Moim zdaniem bezapelacyjnie tak. Jeżeli cenisz sobie środowisko Windowsa, zależy Ci na laptopie jakości premium oraz długim czasie pracy na baterii, 63 jest laptopem wartym rozważenia potencjalnego zakupu. Mam nadzieję, że materiał przypadł Wam do gustów i rozwiał wątpliwości co do omawianego sprzętu. Gorąco też zachęcam o danie tej motywującej łapy pod filmem. W górę, jeżeli film się podobał, w dół, wiadomo, jeżeli się nie podobał. My widzimy się lada dzień w kolejnych materiałach. Pozdrawiam serdecznie. See ya!